Ten Golf wygląda no jak zwykły Golf na większych felgach. Ale pod maską ma coś naprawdę grubego. dwa osiem V R sześć.
V R sześć Turbo prawie pięćset koni.
Prawie pięćset koni. W, go...
cztery na cztery.
w Golfie dwa, który wygląda jak zwykły stary Golf. Stop, stop, stop. Wy tu przecież przyszliście zobaczyć, jak testuję zestaw maty. I jak najbardziej w tym materiale to zobaczycie. Jednak zaczynam go nagrywać o dwudziestej drugiej trzydzieści, ze względu na to, że cały materiał chciałbym wam opublikować już jutro o czternastej zero zero. Swoją drogą właśnie zauważyłem, że w lustrze widać, że stoję w bokserkach. Przenieśmy się tutaj. Jedzonko, które powstało przy współpracy Mateusza Matczaka z McDonaldem, będzie jutro o dziesiątej trzydzieści w McDonaldzie. Co za tym idzie, będę miał dwie i pół godziny, żeby to przetestować, zmontować wam to i opublikować. Dlatego też muszę zacząć go nagrywać w nocy, żeby móc sobie już część pociąć, żeby się wyrobić. A chciałbym zrobić to tak szybko, żebyście widzowie wiedzieli, czy w ogóle warto iść do tego McDonalda to przetestować, czy nie. Bo było wiele przecieków, mają być jakieś matczaczki i inne rzeczy tego typu, a ja już wiem, co będzie. I wiem, że nie będzie tak kolorowo, ale na pewno będzie ciekawie. A no i wiadomo, widzowie, chcę tak to szybko opublikować, żeby wyświetlenia się zgadzały. Nie będę przecież tego przed wami ukrywał. Tak samo nie ukrywam, że fajnie by było, jakbyś strzelił subskrypcję tam na dole, żeby żaden film cię nie omijał. Szczególnie, że teraz jest daily, filmy są codziennie o czternastej zero zero. No i ze względu na to, że właśnie tego czasu jest tak mało i nie chciałbym wam robić filmu z samego McDonalda, bo będzie po prostu nudny, to nagrywam wam tą reakcję w nocy. Ale wydaje mi się, że warto ją obejrzeć. Tym bardziej wiecie, jak ja się boję na rollercoasterach i tak dalej. I warto też oglądać do końca, żeby zobaczyć, czy mata oficjalnie w maku pozamiatał. Ja utrzymam kamerę? Chyba utrzymam.
Może nie wiem, może być ciężko.
Ile to waży?
tysiąc dwieście dwadzieścia kilo.
tysiąc dwieście dwadzieścia kilo w pięciusetkonnym aucie.
No nie tak, nie.
Jak to syczy! Ja pier... Ja ty się nie boisz, tak? Chłopie! Jeździłem pięciusetkonnym B M W M pięć. Chowa się. Ja pierdzielę.
A ja jeszcze nie mam, nie kładę do końca gazu.
Dobra, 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 dobra.
Spokojnie.
Ta, ale to ten dym z wydechu, przez to, że nie jest ten, on aż tutaj podchodzi.
Temperatura. Tak.
Tu mi się przed chwilą zadymiło normalnie.
Też trzeba uważać, bo jak za mocno można go k***a grzać, to może się zajarać.
Ja pierdzielę.
Ogólnie mam w bagażniku dwie gaśnice, no ale takie małe, nie dadzą rady.
Teraz jest trochę bardziej normalne światło. Ja się cieszę.
Daj się z tyłu to strzel.
O, strzeli. Będzie strzelane, widzowie.
No powiem wam, że to była naprawdę gruba przejażdżka. Ten samochód w wyścigach pokonywał sześćset siedemset konne auta. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się bardziej wam zwizualizować tą prędkość w dzień i to jakoś sensownie ograć. Ja idę na spacerek z pieskami, a z wami widzę się już pod McDonaldem. Jesteśmy już pod McDonaldem, mamy jeszcze dwadzieścia minut.
Paweł chciał przyjechać tak szybko.
Bo ja się boję, ja nie wiem, czy nie będzie kolejek i tak dalej.
Weszliśmy przed chwilą na oficjalną aplikację McDonalda i jest tutaj taki oto obrazek, czyli tak jak...
Jest piękny mata.
Czyli będzie potrójny cheeseburger. Matcha to jest herbata, nie?
Ogólnie. Matcha jest dobra.
Czyli to będzie kawo-herbata?
Chyba tak, nie wiem, się okaże.
Zobaczymy.
No i fryteczki.
I frytki.
No i słuchajcie, były też przecieki z naklejkami i z matczaczkami. Matczaczków nie będzie, przynajmniej nie ma w aplikacji.
I nie widać ich, bo jakby w okazję się wchodzi i tutaj jest zestaw maty.
A zestaw naklejek najprawdopodobniej będzie. I teraz tak, tam jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz napisana.
Edycja ultra limitowana i można wygrać sobie tutaj na przykład bluzę albo... Nie wiem, co to jest.
Nie wiem też, co to jest.
O, taką bluzę!
Ej, ta jest sztos!
I kamizelkę? I etui na telefon!
Kozak!
Ej, ja chcę to zagrać! Ja chcę taką, zobacz, Paweł!
Te ciuchy będą strasznie drogie.
Drogie! <laughs>
No to już wiecie, że się opłaca przyjść, niezależnie jak to będzie smakować, nie?
Tu masz, macie wszystkie ciuchy tutaj. No i obserwuj nasze Insta Stories, nie przegap okazji, by wygrać. I można wygrać sobie ciuszki.
Okej.
I potem można sobie na nich pewnie zarobić.
Albo nosić, jak kto woli.
Tak, matcha. Tutaj jakby wszystko jest w tym motywie tych naklejek, które były, więc prawdopodobnie one też będą. Zobaczymy. Jest zimno, więc chyba idziemy do auta, co?
To się okaże. Idziemy do auta, zapowiada się ciekawie.
Zapowiada się długie czekanie, bo Paweł chciał przyjechać szybko. Jest kolejka?
No nie ma, no. Jeszcze taki protip od nas, zbierajcie paragony, bo nie ma nigdzie informacji o tych ubraniach, a może się okazać, że nagle coś będzie na Instagramie czy gdzieś i trzeba będzie po prostu wpisać kod paragonu. Tak jak to zwykle bywa w Macu zresztą, jak jest coś, to właśnie z kodem paragonu. dziesiąta trzydzieści, idziemy!
Paweł cały czas siedzi w aucie i nie ma nikogo, nie ma nikogo na pewno, nikt nie będzie przed nami.
Ja mam mało czasu, żeby to dla widza opublikować. No ja chcę to widzowi o czternastej zero zero wrzucić, Ola, ja nie mam czasu. Zobacz, ile ludzi wchodzi. Dobra, dodaj do zamówienia. Mamy to. Proszę bardzo. Mata już oficjalnie sobie wisi w Macu. Wzięliśmy do porównania... Serio, ty jesz już?
Mhm.
Nie możesz poczekać? Wzięliśmy do porównania McDouble i zwykłego cheeseburgera. Chcemy zobaczyć, czy nie ma w tym za dużo mięsa. Czy my tu mamy naklejki?
Nie mamy naklejek.
Nie mamy naklejek?
Nie. Jestem ciekawa, czy my nie dostaliśmy, czy ogólnie nie ma.
Jest wszystko? Ale lipa, że nie ma naklejek. Byłem pewien, że będą. Dobra, że ten burger maty jakoś się wyróżnia, jest specjalnie zapakowany. Czekaj, to jest McDouble, to jest cheeseburger.
Który to jest?
Nie, to będzie ten chyba. Małe one wszystkie są, nie? Tak, to jest to. Faktycznie jest cheeseburger, który jak możecie zauważyć, no ma trzy kotlety. Moim zdaniem za dużo mięsa.
Mi się też wydaje, że za dużo mięsa będzie.
Jest okej.
Jest spoko, bo dali dużo sosu.
Tak, dużo sosu jest, to jest istotne.
No. Dla mnie trochę za dużo mięsa, ja nie lubię tak dużo mięsa, ale jest spoko, no w sensie, co może pójść nie tak, jak to jest cheeseburger.
Sprawdźmy sobie McDouble teraz.
Ten ma chyba mniej keczupu, czy nie?
Mam mniej keczupu, przez to jest gorszy. Jeżeli chodzi o stosunek mięsa do bułki, do ogórka i tak dalej, no to w McDouble jest lepiej, nie?
Czy mi na przykład w McDouble brakuje drugiego sera? Ja bym sobie tutaj chapnęła więcej sera.
I jest chyba lepiej. Na dłuższą metę tam jest za dużo mięsa, mi się wydaje. Dobra, a zwykły cheezik?
Ale na pewno znajdą się fani, którzy lubią tak dużo mięsa, nie?
Którzy lubią bardzo dużo mięsa, no. Teraz zwykły cheezik to się nie da tego jeść przy tym.
Tak?
W ogóle nie czujesz mięsa. Spodziewałem się czegoś lepszego od samej oferty, jak weszła ta oferta, niż potrójny cheeseburger.
Mhm.
Że to będzie jakoś specjalnie zapakowane. No to naklejki mnie teraz załamały. Co jak tak sobie gryzę wszystkie trzy, to chyba ten mi najbardziej smakuje.
No tak, bo Paweł, Paweł lubi dużo mięsa.
Z potrójnym kotletem.
Teraz czas posmakować maczę.
No właśnie. Tylko mi się dalej nie chce wierzyć, że tu nie ma naklejek. No a tak jak mówię, trzymajcie paragony. My zatrzymaliśmy paragon. Jak będzie coś ciekawego, to będziemy na pewno was informować albo na naszych Instagramach, do których linki macie w opisie, albo tutaj na YouTubeku. Jak pachnie?
Tak mega ziołowo, ale macza jest chyba taka ziołowa, nie?
Tak, to jest herbata ziołowa. No lód i mleko i herbata.
Skoro to jest latte, to jest chyba z kawą.
No latte to nie jest koniecznie chyba kafe latte, to jest kawa latte, a latte ja się nie znam.
Ja też się nie znam, my nie pijemy takich rzeczy.
Nie pijemy kawy w ogóle i tak dalej.
Podaj mi tą, to jest herbata z mlekiem, kawy.
Jest mało słodka, to jest spoko. Jest dobre, mi osobiście smakuje.
Ty jakbyś poszedł teraz do Maka, to byś kupił matę?
Mógłbym kupić matę.
A ja bym sobie kupiła Big Maca w zestawie. E, możecie dawać znać, jeżeli już jedliście zestaw maty, czy dostaliście naklejki, bo my ich nie dostaliśmy, może akurat w tym McDonaldzie ich nie ma, a w, na przykład powiedzmy, nie wiem, w Warszawie gdzieś są.
Robię zdjęcie do miniaturki, idę do tyłu samochodu i Ola nagle wyciąga to. Już byłem pewien, że to jest w tym zestawie gdzieś ukryte.
Nie, to Paweł zamówił sobie płytę, znaczy Bartek zamówił Pawłowi płytę i dostał to w zestawie.
A płyta swoją drogą serio spoko, cały czas słucham, leci w aucie sobie na okrągło. Jeszcze mi się nie znudziła. Podsumowując, zestaw spoko, samo jedzenie w sobie, takie osiem na dziesięć, bo burger bardzo dobry, ta matcha latte to zawsze coś innego. Jeżeli chodzi o samo zapakowanie tego wszystkiego i o to, co zapowiadała nam aplikacja, a co wyszło w praktyce, to ja jestem po prostu zawiedziony, nie daję tu nawet oceny.
Ale jak był zestaw Travisa Scotta w Stanach, to też nie było jakoś super zapakowane to.
Została nam ostatnia rzecz, jaką jest nasza maszyna subskrybentów, dlatego chodźmy do domu.
O, zobacz Paweł, już pierwsze osoby wrzucają tutaj zdjęcie na Instagramie maty i go oznaczają i też nie mają naklejek.
Jeżeli nie wiecie jeszcze, o co chodzi z naszą wspaniałą maszyną, to już wam szybko tłumaczę. Przez cały okres trwania daily każdego dnia... <laughs> Tak, dzień dobry. Każdego dnia wrzucam tutaj pięciu subskrybentów. Następnie raz w tygodniu gramy sobie na tej maszynie i wybieramy jedną osobę, która wygrywa nagrodę z koła fortuny. No tak. Następnie jak już tą jedną osobę wylosujemy, to reszta trafia do pudełka, gdzie pod koniec daily wybierzemy jedną osobę, która wygra iPhone'a trzynaście i ja go wręczę jej osobiście. Ważne w tym wszystkim też jest to, żebyście chociaż raz skomentowali mój kanał, w sensie jakiś film na moim kanale, żeby w razie wygranej móc się z wami skontaktować. Że kolejnych subskrybentów dorzucamy, a z wami już się żegnamy. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Przypominam, że jutro widzimy się o czternastej zero zero. Subskrybujcie kanał. Smacznego maty, yy, papa.
Maczy, maczy.
Jeb potwierdzaczy, kłe.